Cześć, dzisiaj wybrałem się na S S P w Piesienicy obok stacji. Przepraszam was, ale niestety są roboty na przejeździe, no nic. Tak wyszło, więc musimy sobie jakoś poradzić. A Piesienica znajduje się w województwie pomorskim, powiecie starogardzkim, gminie Zblewo. Dawniej było to województwo gdańskie, czyli w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Zapraszam.
Po prostu zobaczymy, co da się zrobić. Z tego intra i to jest dla was, dla was relacja Mati zero osiem.
Także zaczniemy od prezentacji tego S S P. Kategoria C wyposażony jest w dwa sygnalizatory E H Z trzydzieści jeden LEDowe już z nałożonymi tubusami oraz niestety nie K L D czterdzieści, tylko schowany jest tam w środku E H L. Mamy tutaj oczywiście podwójne krzyże, linia jest dwutorowa, jesteśmy na Ostbanie, pozdrawiamy. Więc no, przenosimy się dalej, gdyż tutaj nie ma ani monitoringu, mamy jeszcze tylko takie fajne oświetlenie. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer dwieście trzy, a tak dokładnie to na trzydziestym drugim kilometrze i sześćset sześćdziesiątym piątym metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Tczew i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Starogard Gdański. A tutaj mamy szlak na Chojnice i przy okazji najbliższa stacja to Piesienice, a jeżeli ich nie liczyć, to Pinczyn. Tak wygląda to oto przejazd kolejowy z drugiej strony, proszę bardzo, jednak ten klip nie będzie za długi, bo już naprawdę nie chcemy tutaj robotnikom głowy zawracać. No, także bez zbędnego przedłużania czekamy na przelot pociągu T L K Bory Tucholskie relacji Gdynia Główna Kostrzyn. Zapraszam. Także dobrze, to już by było na tyle z tego miejsca. Z D W dla relacji Mati zero osiem. Cześć.